Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. Na blogu szczegółowo opisywałem już modele ochrony marki firmy. Ogólnie można powiedzieć, że dzielą się one na dwa typy. W pierwszej grupie są przepisy przyznające ochronę marce bez wymogu formalnej rejestracji. W drugiej mamy do czynienia z przepisami, które przyznają podwyższoną ochronę marce, jeżeli zostanie ona zarejestrowana jako znak towarowy w odpowiednim urzędzie patentowym. Zacznę może od omówienia tej pierwszej grupy. W kodeksie cywilnym znajdziemy przepisy mówiące o prawie do firmy. W znaczeniu prawnym firma to oznaczenie przedsiębiorcy, pod którym występuje on jako podmiot stosunków prawnych. Gryzie to z rozumieniem potocznym tego słowa. Jak wiesz, poza samymi prawnikami każdy utożsamia firmę z przedsiębiorstwem. Niemniej kodeks cywilny zawiera przepisy chroniące firmę. Mowa jest w nich, że firma przedsiębiorcy powinna odróżniać się dostatecznie od firm innych przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność na tym samym rynku. Jeżeli więc ktoś posługuje się identyczną lub bardzo podobną firmą jak Twoja, to możesz chronić swoje interesy w oparciu właśnie o kodeks cywilny. Ochronę bez konieczności formalnej rejestracji zapewnia Ci również ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. W artykule piątym mówi ona, że czynem nieuczciwej konkurencji jest takie oznaczanie przedsiębiorstwa, które może wprowadzać klientów w błąd. Ustawa ta przyznaje więc ochronę oznaczeniu przedsiębiorstwa. Pod tym pojęciem należy rozumieć wszystkie symbole mogące służyć wyróżnianiu tego przedsiębiorstwa w prowadzonej działalności gospodarczej. Może to być więc firma, fantazyjna nazwa, godło czy nawet skrót literowy. To pojęcie jest szersze niż firma, która może występować tylko w wersji słownej. Oznaczeniem przedsiębiorstwa będzie logo, symbol graficzny czy na przykład symbol nadgryzionego jabłka. Aby nie łamać prawa, konkurencja musi się posługiwać oznaczeniem przedsiębiorstwa na tyle różnym od Twojego, aby nie wprowadzać konsumentów w błąd. Podobnie jak w przypadku firmy, bierze się tutaj pod uwagę zasięg geograficzny działalności oraz rodzaj oferowanych towarów bądź usług. Jeżeli Twoje przedsiębiorstwo zajmuje się transportem i spedycją, to nie będzie kolizją sytuacja, kiedy identyczną nazwą posługuje się na przykład piekarnia. A często taka sytuacja przedsiębiorców mocno irytuje, bo na przykład zaradna piekarnia występuje w wynikach Google'a na pierwszym miejscu. No ale idąc dalej, ustawa o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji w artykule dziesiątym przyznaje ochronę tak zwanym niezarejestrowanym znakom towarowym. Przy, y, pamiętaj przy tym, że znaki towarowe pełnią inną funkcję niż firma czy oznaczenie przedsiębiorstwa. Znaki towarowe służą do komercyjnego odróżnienia towarów bądź usług. Może być więc tak, że przedsiębiorca prowadzi działalność gospodarczą pod firmą Feniks Jan Kowalski, ale swoje sklepy internetowe branduje jako Atos, Portos i Aramis. Jeżeli nie zarejestrował tych znaków towarowych w urzędzie patentowym, to nie oznacza, że konkurencja swobodnie może posługiwać się takimi markami. Czynem nieuczciwej konkurencji będzie takie oznaczenie towarów bądź usług albo jego brak, które może wprowadzać klientów w błąd. Podobnie jak oznaczenie przedsiębiorstwa, tak niezarejestrowany znak towarowy jest chroniony przed ryzykiem wprowadzenia konsumentów w błąd. A takie ryzyko będzie realne, jeżeli takimi Takim, takim określeniem posłuży się inny przedsiębiorca do oznaczenia tych samych towarów bądź usług, bądź bardzo podobnych, ale na tym samym terytorium. Jeżeli udowodnisz, że na przykład swoje usługi świadczysz na terenie całego kraju, to ochrona niezarejestrowanego znaku towarowego obejmie właśnie to terytorium. Jeżeli jednak działasz lokalnie, możesz mieć, no, nie mieć tego narzędzia prawnego do egzekwowania prawa w stosunku do konkurenta z drugiego końca Polski. Czwartym prawem, na które możesz się powoływać przy ochronie swojej marki, jest prawo autorskie. W przeważających przypadkach będzie to odnosiło się tylko do skopiowania szaty graficznej Twojego logo, ewentualnie grafiki bądź banerów reklamowych. Fantazyjne logo jest utworem w świetle prawa autorskiego. Prawo to powstaje w momencie ustalenia utworu i nie wymaga formalnej rejestracji w jakimś urzędzie. Gorąco zachęcam Cię tutaj do odsłuchania ósmego odcinka mojego podcastu, gdzie wszystko szczegółowo tłumaczę. Problem w tym, że przy prawie autorskim przedsiębiorcy nagminnie popełniają jeden błąd. Zakładają, że wraz z zapłaceniem grafikowi za jego pracę automatycznie przechodzą na nich prawa autorskie do logo. Niestety tak nie jest. Ustawa o prawie autorskim wyraźnie mówi, że aby tak się stało, musi zostać zawarta pisemna umowa. Praktyka pokazuje, że o takiej umowie mało kto pamięta. Zamiast tego w umowie o dzieło albo na fakturze grafik oświadcza, że przeniósł prawa do logo na nabywcę. Taki zapis będzie nieważny, bo nie zawiera szeregu bardzo ważnych ustaleń. Tym samym wielu przedsiębiorców żyje w takiej błogiej nieświadomości, że posiada prawa do logo. Kiedy dochodzi do sporu z konkurencją, nagle okazuje się, że po, z pozwem może wystąpić nie ten przedsiębiorca, a twórca danej grafiki. Oczywiście takie prawa można przenieść nawet po wielu latach. Pytanie jednak, czy po piętnastu latach zna- znajdziesz twórcę tego logo. No i w kontekście tego, co Ci właśnie powiedziałem, możesz odnieść wrażenie, że tych narzędzi prawnych do walki z naruszycielami masz całkiem sporo. W końcu przysługuje Ci prawo do firmy, prawo do oznaczenia przedsiębiorstwa, prawo do niezarejestrowanego znaku towarowego, czy właśnie prawa autorskie. Możesz nawet odnieść takie wrażenie, że zarejestrowanie Twojego znaku towarowego w Urzędzie Patentowym to strata pieniędzy i niepotrzebne generowanie kosztów. Nie robiąc nic, i tak pewne prawa do marki Ci przysługują. Problem jednak w tym, że tych praw nigdzie się nie rejestruje. No może poza firmą, ale również tutaj ochrona tak naprawdę wynika z używania firmy, a nie samej deklaracji w urzędzie. Oznacza to, że aby na te prawa się powoływać, musisz w pierwszej kolejności udowodnić, że faktycznie one Ci przysługują. A od strony dowodowej jest to często, często dość karkołomnym zadaniem. Tymczasem, jeżeli zarejestrujesz swój znak towarowy, to Urząd Patentowy wydaje Ci świadectwo rejestracji. Znajdują się tam wszelkie niezbędne informacje do procesu. Po pierwsze, będzie tam napisane, że prawa do znaku przysługują Tobie. Będzie wskazana również data rejestracji i okres, od kiedy takie prawo jest w mocy. Oczywiście po dziesięciu latach możesz takie prawo przedłużyć. Idąc jednak dalej, znajdują się tam informacje do oznaczenia, jakich towarów bądź usług przeznaczony jest dany znak towarowy, a także czy ochronie podlega sama nazwa, czy również logo. Jeżeli swojego znaku nie zarejestrowałeś, to wchodząc w spór musisz w pierwszej kolejności wykazać, do jakiego oznaczenia rościsz sobie tutaj prawa.
Co do zasady, ochrona przysługuje z racji pierwszeństwa używania, ale to wszystko musisz udowodnić. W szczególności, yy, jakie towary bądź usługi były oferowane pod tym oznaczeniem. To, czego nie wprowadziłeś na rynek, nie będzie chronione, choćbyś miał w przyszłości takie plany. Tymczasem, jeżeli zarejestrujesz swój znak towarowy, to możesz wskazać nawet towary czy usługi, których faktycznie jeszcze nie oferujesz. Masz pięć lat na rozpoczęcie działalności w tych konkretnych branżach. Możesz więc sobie zarezerwować rynek. W przypadku znaków niezarejestrowanych jest to niemożliwe. Co więcej, jeżeli swojego znaku nie zarejestrowałeś, to musisz udowodnić, od jakiej daty w sposób rzeczywisty posługiwałeś się danym oznaczeniem, a także na jakim terytorium. Problem w tym, że te dowody muszą mieć datę pewną, a takim dowodem nie będzie wydruk ze strony W W W. Nie ma bowiem tutaj żadnej pewności, czy ktoś nie zmanipulował takiej daty publikacji. Ja przykładowo na swoim blogu mogę jednym kliknięciem ustawić datę publikacji sprzed trzydziestu lat. Chcę Ci przez to pokazać, że postępowanie dowodowe może nie być takie proste. Z doświadczenia wiem, że w sporze prawnicy Twojego konkurenta będą starali się te dowody zbijać. Jeżeli nie będą wiarygodne, nie będą posiadać daty pewnej, oni to wszystko wypunktują. W efekcie może dojść do tego, że ochrona, jaką będziesz dysponował, na przykład z tytułu niezarejestrowanego znaku towarowego, będzie mocno okrojona. Nie obejmie wszystkich towarów, jakie wnioskowałeś, albo ograniczy się do mniejszego terytorium niż początkowo zakładałeś. Aby Ci to zobrazować, podam Ci przykład, który często podaję na blogu. Mamy dwie pizzerie posługujące się identyczną nazwą. Jedna jest w Gdańsku, druga jest w Zakopanem. No i teoretycznie kolizja jest oczywista. Tylko jeżeli się zastanowić, to nie ma szans, aby skutecznie ktoś zamówił pizzę z Gdańska do Zakopanego. Ryzyko wprowadzenia w błąd jest więc niewielkie. I choć ten przedsiębiorca z Gdańska działał już od dziesięciu lat, no to nic nie może na sytuację konkurenta z Zakopanego poradzić. Sytuacja wyglądałaby zdecydowanie lepiej, gdyby swój znak zarejestrował. Jak już wiesz, taka ochrona obejmuje całą Polskę, nawet jeżeli faktycznie taka osoba działa tylko i wyłącznie w Gdańsku. Przedsiębiorcy nie rejestrują swoich znaków towarowych, ponieważ uważają, że jest to im po prostu do szczęścia niepotrzebne. Tymczasem okazuje się, że nie jest to wcale taki duży wydatek. Kiedyś na blogu liczyłem i wyszło mi, że gdyby wszystkie opłaty razem z usługami rzecznika patentowego można było płacić miesięcznie, to koszt ochrony na Polskę wyniósłby dwadzieścia pięć złotych miesięcznie, a na Unię czterdzieści pięć złotych. Problem w tym, że wszystkie opłaty należy uiścić jednorazowo. Stąd wiele osób odkłada tą rejestrację na bliżej nieokreśloną przyszłość. Zakładając, zastrzegając swój znak towarowy, zyskujesz coś więcej niż silne narzędzie do walki z nieuczciwą konkurencją. Taki znak może Ci pomóc w optymalizacji podatkowej. Najprostszym sposobem jest po prostu licencjonowanie tego znaku. Możesz go zarejestrować na siebie jako osobę fizyczną i udzielić licencji na jego używanie, na przykład spółce. Alternatywnie po latach wycenić taki znak i aportem wnieść do spółki. Ciekawie sprawa wygląda w przypadku bankructwa. Jeżeli spółka zarejestrowała swój znak towarowy, to likwidator może takie prawo sprzedać. A jeżeli taki znak był na rynku obecny od wielu lat to i dobrze się kojarzy, no to wielu chętnych będzie na dokonanie zakupu. Z drugiej strony, jeżeli prawa do znaku przysługują Tobie jako osobie fizycznej, to nawet jeżeli spółka zbankrutuje, Ty nie tracisz prawa do tego znaku.
Na koniec powiem Ci jeszcze, że poza aspektem stricte prawnym rejestracja znaku działa pozytywnie wizerunkowo. Upoważnia bowiem przedsiębiorcę do posługiwania się symbolem R w kółku. No i ta R oznacza, że znak jest zarejestrowany. No, ten symbol cieszy się wśród konsumentów dobrą opinią i jako ciekawostkę powiem Ci, że większość osób odbiera go jako informację, że dany towar jest oryginalny. Oczywiście to jest błędne tłumaczenie, ale jak najbardziej korzystne z punktu widzenia marketingowego. No i to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że udało mi się to w sposób jasny i prosty przekazać. Jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkim, co mówię tutaj na moim kanale oraz co publikuję na blogu, koniecznie subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia.